Zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo podziękować za to, z jaką prędkością rozwija się ten kanał. Jest mi bardzo miło, że polubiliście oglądać moje filmiki z Lifesteala. W dzisiejszym odcinku będziemy się bić w endzie. Obiecuję wam, że zobaczycie ogromne walki. Ja nie przedłużam i lecimy do odcinka.
Jeszcze tylko jedna rzecz. Chciałbym bardzo podziękować Wiktor V dwa za to, że chciał mi dać L K netherytowego seta. Niestety ja takich ofert nie przyjmuję, ponieważ ja próbuję sam to zdobyć. No ale pozdrawiam cię, Wiktor. Widzowie, znaleźliśmy pierwszego fana, który chciał ze mną S S a. Wrzucę mu blok złota. I może dwa gapy. Pozdro, mikserek. Widzowie, jeśli ch-, jesteście hojni, to moglibyście kupić moje smocze serce za trzy tysiące może. <laughs> A, i widzowie, jeśli ktoś gra na piątce, to jakby co, ja codziennie wystawiam szesnaście pereł za trzysta dolarów. Dobra, testuję mój internet. Dobra, jest git.
Ej, czekaj, ej, nie, nie, o dobra.
On ma mieć spowolnienia. Oni mi slownessa dali.
Ej, on ma łamacz serc.
Aha, fajnie.
U M N.
On ma ankory i myśli, że ja się nabiorę na to, że ja się dam mu trafić.
Ja muszę teraz dźwięk.
Sam dostał. Sam się wysadzi, co on robi? Jak on marnuje to, naprawdę. A, i zorał. <laughs> Zorał.
Mm.
No nie, nie gadaj, że ty w... On chce do portalu wejść. Ora, ora. O, Kamilo zwrócił. On ma ten magiczny miecz, nie? Ja się nie nabiorę. Dostał z kuszy, ma slow falling. Dostał, dostał. No, zorał, zorał. Dawaj go, dobrze.
Dobra.
Nie, no zorał. Hmm. O!
Uuu.
Dzięki!
Ile?
Pięć! Widzowie, ogólnie to przepraszam za mój internet, nie wiem, od dwóch dni jakoś tak trochę gorzej działa, ale obiecuję wam, że w następnych odcinkach będzie trochę lepiej. Uważaj na end krystale.
Ale on ma go, y, mu pomagają one, a mi nie. Nie, nie, ja się na ciebie nie...
Ale dostał! Nie. Bezura, cheaty! Pozdro. Legitymacja. I chyba subuje. A on cię bije.
On, on do End Krystali mnie próbuje.
No, nie, nie, nie. Uważaj, uważaj, uważaj. Mogę ze please skasowuję cię. Poczekaj. Napisałam.
Uważaj.
O, wiem, bo... No, jeszcze ty safe. O, dużo jest tu nederytowych. Ej, tu jest, y, tu są gracze z klanu Orka ogólnie, nie? Ej, ej, Jezus Maria, ile ich tu jest? Dobra, no kogo by tu zaatakować pierwszego? W ilu oni mnie nawalają? Gamer! Gamer, ja ci pomagałem! Nie, nie, nie.
No ale dwóch.
Hubsonik, Hubsonik. Dostał, dostał kolejnego Endkrystala.
Uważaj, ja idę.
Eee, aha. Ej, bo ja im trochę nie wierzę za bardzo, ale...
Jąpi ma pan, ja pan. Ej, napisz z k, bo oni ci gratulują.
No wiem. Nie.
Ej, bo on doda, pięć serc ma.
Totem! Kurde! To ta! O, Hubsonik się mnie spytał, czy nagrywam odcinek. Nagrywam. Pozdro. O, widzę go.
O, chcę z S S A?
No, C S S A.
Mhm.
Tak, kolejny nederytowy. C S S A. Ty! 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 Slimek bez, bez zbroi idzie tu! Zelką! Zelką! Dobra, lecę na Rudiego. Gdzie on jest? O, tu. O, o on złą osobę bije. Kurde, pichcik. Co? Pichcik. Mam... Co?
Z punczem trzeba mieć łuk.
No. Właśnie. Chcę spróbować jakoś. Dobrze? Ej, w kratkę może z nim iść. Przecież on maloła.
Nie! Dawaj, Jupitys.
Kobłęba, kobłęba mu daj!
Ej, no. I weźcie taką tubę, e, zróbcie do góry. Kobłęb. Kurde.
Jest! Jest w kobłębie.
Ginie chyba.
Ja tam zginę.
Zginąłem, bierz i te szybko zeskocz.
Jestem już.
Sprawdzić perłę?
Już idę tam, idę. Idę tam zobaczyć.
Siema.
Siema.
Znam.
Dobra, nie, ej, oni są na p- powierzchni. Tam itemów chyba już nie ma. Ja idę na deowerku.
A, Eksant!
O, grasz?
Ale na czym?
Yy, czekaj. Chodź na admin voice.
Dostał. Ej, ja ginę! Co jest?